Jak wygląda zdrowie na talerzu? Na pewno kolorowo. Fast food, hamburger, frytki, zupa pomidorowa, a może spaghetti? Cieszą oko niejednego dziecka. Może być smacznie, ale też zdrowo. Dowodem na to są uśmiechy i zadowolenie największych koneserów sztuki kulinarnej, czyli dzieci. A jak gotować zdrowo i tak, aby posiłek w mgnieniu oka zniknął z talerza? Na tym zna się jak nikt inny firma GOTUJEMY DLA DZIECI, która już od dłuższego czasu dostarcza zbilansowany catering do wielu placówek oświatowych, a przy okazji organizuje warsztaty kulinarne.
Wiemy, jak ważnym problemem jest edukacja żywieniowa. Wiemy, że z tym problemem borykają się rodzice, nauczyciele oraz i my jako firma cateringowa. Na problem, który powstał, odpowiedzieliśmy warsztatami edukacyjnymi, które realizujemy w placówkach przedszkolnych naszych partnerskich, z którymi współpracujemy. Chcemy zachęcić dzieci poprzez zabawę do zwrócenia uwagi na różnorodność jedzenia, żeby sięgały po coraz bardziej urozmaicone produkty, a nie jadły tylko tych samych grup produktowych. Celem warsztatów nie jest to, aby dzieci samodzielnie gotowały w domach. To mogą robić z własnymi rodzicami. Celem warsztatów jest pokazanie dzieciom, żeby jadły zdrowe, różnorodne produkty.
Na śniadanko można sobie właśnie zjeść jakąś fajną owsiankę, jakiegoś omlecika z szyneczką, z warzywkami. Lubicie takie omleciki? Jecie takie omleciki? Tak, super, no.
Na tą chwilę prawie 800 dzieci w 19 placówkach z powiatu myślenickiego oraz krakowskiego jest karmionych codziennie, a kolejne placówki dopisują się do już pokaźnej liczby partnerów, którzy zaufali firmie GOTUJEMY DLA DZIECI.
Z firmą GOTUJEMY DLA DZIECI współpracujemy od września. Jest potrzeba rozmawiania z dziećmi o zdrowiu, o zdrowym trybie życia. Wiadomo, że dzieci jedzą to, do czego są też przyzwyczajone z domu. Przychodzą do przedszkola już z pewnymi nawykami kulinarnymi, z pewnymi preferencjami smakowymi. Wszystko jest pięknie schowane, zblendowane, są fantastyczne zupy kremy, które dzieci bardzo chętnie jedzą. Deserki, śniadanka, wszystko jest podane estetycznie, jest na tym talerzu kolorowo.
Kategoryzujemy produkty ze względu na wiek dziecka. Nie każde dziecko w każdym wieku jest w stanie zjeść tej samej wielkości posiłek, o tej samej kaloryczności i tej samej grupie produktowej. Gotujemy jedzenie dietetyczne, to znaczy nie używamy w ogóle produktów głęboko smażonych, gotujemy na parze, współpracujemy z dietetykami, współpracujemy z stacją sanitarno-epidemiologiczną w Myślenicach, wysyłamy do nich regularnie nasze jadłospisy w celu weryfikacji tego, co robimy. Przechodzimy regularne kontrole tej stacji w naszym lokalu, naszych pracowników, naszego sprzętu.
Natomiast robimy to od tylu lat, że robimy to z taką pewnością siebie i doświadczeniem, że cały czas mamy akceptację ze strony sanepidów w Myślenicach.
Czyli co musi być pierwsze? Pierwsze muszą być warzywka, tak? Wybieramy sobie warzywka, jakie lubimy, tak? Możemy sobie wybrać właśnie brokuły, możemy sobie wybrać pomidorka, szpinak, tak?
Wiadomo, jeżeli na przykład mówimy sobie fast food, to przed oczami mamy już taki utarty stereotyp. Widzimy taką kanapkę z sieciówki. Tu warsztaty pokazują, że można zrobić coś pysznego z wartościowych produktów, że dzieci mogą mieć wpływ na to, co w tej kanapeczce będzie.
Warsztaty kulinarne były prowadzone z różnej tematyki zdrowego żywienia dzieci, w tym m.in. w temacie fast foodów. Firma Gotujemy dla Dzieci codziennie wydaje 420 śniadań, 380 drugich śniadań, prawie 800 obiadów oraz 360 podwieczorków. 18-osobowa załoga karmi dzieci w żłobkach, przedszkolach i szkołach. Realizuje również zamówienia cateringowe zewnętrzne, dostarczając catering na kolonie, obozy sportowe, wycieczki, zawody i różnego typu imprezy czy eventy dla dzieci.
Przede wszystkim jesteśmy firmą, która zajmuje się stricte cateringiem dziecięcym. Nie rozpraszamy się na żadne inne działalności gastronomiczne, skupiamy się tylko i wyłącznie w cateringu dziecięcym. Mamy doświadczenie w tym, co robimy, nieprzerwanie od 2015 roku.
Powiedzcie mi, podobały Wam się warsztaty? No to super, to przyjedziemy jeszcze do Was.
Zachęcamy do współpracy kolejne placówki, kolejnych rodziców. Jesteśmy gotowi pomóc Wam w żywieniu Waszych dzieci.